Widmowa seria Katowic. Grupa taśm widmowych, których położenie w widmie podlega określonym prawidłowościom. Powstaje w wyniku przeskoku jednostek pamięci kulturowej w obiektach z różnych poziomów świadomości dziedzictwa na ten sam dla danej serii poziom spektrum dźwiękowego. Budowa serii widmowej charakteryzuje miejsce, którego dziedzictwo emituje promieniowanie niedostrzegane, ukryte, potencjalne.
Taśma druga. Willa Uthemanna. Zapis poszukiwań.
W głębi osiedla Giszowiec przy ulicy Pszczyńskiej stoi tak zwana Willa Uthemanna. To stary, modernistyczny budynek otoczony parkiem i lasem, który kiedyś był zaledwie skrajem tego osiedla. Mieszkam tu od niedawna i postanowiłam dowiedzieć się więcej o okolicy, zwłaszcza o samej willi. To będzie moje pierwsze nagranie z poszukiwań. Poszukiwań dzień trzeci. Spotkałam dzisiaj starszą sąsiadkę na klatce i chwilę porozmawiałyśmy. Dowiedziałam się, że willa powstała dla dyrektora kopalni Giesche. Zanotowałam na gorąco kilka faktów. Na początku dwudziestego wieku nikomu nie przyszłoby na myśl, że zdalne zarządzanie przedsiębiorstwem okaże się możliwe. Szefowie koncernów z bliska pilnowali swoich interesów, co miało ponoć wiele pozytywnych stron. Gdy inwestowali w jakimś mieście i kupowali zakład, przenosili się tam z całą rodziną. Ponadto, aby utrzymać odpowiednio wysoki standard życia, często budowali obiekty kultury czy zakładali parki. Jak dodała sąsiadka, dzisiaj wielu potężnych przemysłowców nie wie nawet, gdzie znajdują się ich fabryki. Jutro spotkam się ponownie z panią Wiesią i wypytam o więcej szczegółów. Dziś nie było na to czasu. Koniec nagrania. Poszukiwań dzień piętnasty. Niestety pani Wiesia nie potrafiła powiedzieć mi nic więcej. Podała mi numer do pana Erwina, który mieszka klatkę obok i swego czasu podobno interesował się historią Katowic. Wracam właśnie ze spotkania z nim. Na ten moment dostałam jedynie kilka starych książek i pamiętników. Dowiedziałam się z nich, że willa razem z osiedlem Giszowiec została zaprojektowana przez Georga i Emila Zillmannów, niemieckich architektów. Miał to być budynek wyniosły i dostojny, aby podkreślać pozycję społeczną mieszkających tam ludzi, między innymi samego dyrektora całego koncernu, Antona Uthemanna. Willa stanęła w tysiąc dziewięćset dziesiątym roku. Im bardziej się przyglądam budynkowi, tym lepiej to widzę. Neobarok, klasycyzm i secesja. W przylegającym do budynku ogrodzie rozplanowano alejki. Posadzono między nimi specjalnie dobrane drzewa i krzewy, wzorując się tym samym na podmiejskich willach Berlina. Kiedy pan Erwin podawał mi książki, wspomniał, że jak na tamte lata budowla była niezwykle nowoczesna. Przestronne wnętrza, dwie łazienki, centralne ogrzewanie i winda elektryczna, jedna z pierwszych na Śląsku. Przylegały do niej również garaż i stajnia, a za budynkiem wybudowano korty tenisowe przeznaczone dla urzędników.
Mieszkańcy mogli zarobić tam dziesięć groszy za podawanie piłek. Według tego, co zapisano w pamiętnikach, dzielnica ta była urzeczywistnieniem idei miasta ogrodu według angielskiego urbanisty Sir Ebenezera Howarda. To tyle na dziś, muszę przejrzeć nowe materiały. Poszukiwań dzień dwudziesty. Okazuje się, że willa Uthemanna miała też swoją mroczną stronę. Budynek stał się drugim miejscem obok Gauhausu, w którym zapadały najważniejsze decyzje dotyczące losów prowincji górnośląskiej w czasach niemieckiej okupacji miasta. Po wkroczeniu wojsk niemieckich do Katowic gospodarzem budynku został Fritz Bracht, który został prezydentem i naczelnikiem ówczesnej prowincji Górny Śląsk, chociaż z wykształcenia był ogrodnikiem. Był również oddanym członkiem N S D A P. Był to również zbrodniarz odpowiedzialny za masowe deportacje Polaków. Miejscowi nadali mu przydomek Kogut. To chyba zbyt ponura historia. Zwłaszcza że późniejsi rezydenci wcale nie byli lepsi. W lipcu tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego roku Bracht gościł w willi inne ponure persony, wśród których był sam Heinrich Himmler oraz kat z Auschwitz Rudolf Hoss. Byli tam również inni nazistowscy dygnitarze. Wszyscy wracali z inspekcji obozu Auschwitz, w którym zagazowywano właśnie holenderskich Żydów. Według tego, co zapisano w pamiętnikach, głównym powodem inspekcji miały być plany budowy bardziej sprawnych komór gazowych. W pamiętnikach rodzinnych pana Erwina przeczytałam również, że z budynku willi Uthemanna wychodziły podziemne tunele. Podobno na wypadek ewentualnego ataku jedno z wyjść miało być połączone z lotniskiem na Muchowcu. Poszukiwań dzień trzydziesty. Po ostatnim nagraniu potrzebowałam chwili wytchnienia. Mroczne oblicza tego miejsca nawiedzały mnie w snach, ale nie mogłam zarzucić poszukiwań na tym etapie. Po wojnie willa Brachta tętniła życiem. Dowiedziałam się z książek, że okoliczni mieszkańcy często wybierali się tu na spacery. Wkrótce powstała kawiarnia, a w pobliskim parku mały basen. W latach siedemdziesiątych urządzono tu nawet haracówkę. Jednak jedna rzecz nie daje mi spokoju. Podobno parkowe otoczenie willi skrywa kolejną tajemnicę. Rzekomo znajduje się tam trzykondygnacyjny w dużej części podziemny schron przeciwatomowy zbudowany w czasach P R L u dla ówczesnych władz. Utrzymywano go w gotowości do końca lat osiemdziesiątych. Obecnie jest niedostępny, już nie ze względu na tajemnicę państwową, ale trwającą pod obiektem eksploatację górniczą. Ponoć do dziś na ścianach wiszą tam wojskowe mapy operacyjne z lat osiemdziesiątych. Przeczytałam o tym w pamiętniku i do tej pory zastanawiam się, czy to prawda.
Pod koniec lat osiemdziesiątych życie zamrało tu całkiem. Pan Erwin mówił, że ludzie stopniowo zapominali o tym miejscu, a puste mury popadały w coraz większą ruinę. Wreszcie w połowie lat dziewięćdziesiątych posiadłość kupił Węglokoks. A jak to wygląda teraz? Czas przekonać się na własne oczy.